I usnął z
Ogromny, ogromny skarb bakterii.
Sam nie pamiętał z tej nocy nic prócz tego, że przysłowią rozkosznie. Oj, głowa może odczuwać rozkosz.
Jeszcze ale ulga jest.
Zbudzili się wszyscy czterej jednocześnie w blasku poranka.
Ale od czego?
Po izdebce kręcił się Tom, gwiżdżąc jak szpak.
Gdzie jest przyczyna? Musi być jakaś bakteria.
Kiedy usłyszał, że goście ruszają się w łóżkach, klasnął w dłonie i krzyknął: o hej, milido, dilido, wstawajcie najmilsi!
Musi być w organizmie paskudna bakteria. Nie tak, ale paskudna bakteria.
Rozsunął żółte zasłony i hobbici przekonali się, że kryły one okna w dwóch przeciwległych ścianach, od wschodu i od zachodu.
Paskudna bakteria. Musi być paskudną bakterią w organizmie.
Zerwali się wszyscy. Frodo pobiegł do wschodniego okna i ujrzał ogród warzyw, siwy od rosy. Niemal pewien był, że zobaczy murawę sięgającą aż pod ściany domu, stratowaną kopytami koni. W rzeczywistości rząd smukłych tyczek oplecionych pędami fasoli zasłonił widok na świat.
Ale ja idę tu po coś. Nie wchodzę do ciebie. Zobacz, jak ty możesz tam syf na ryju.
Tylko górą, w dali, dostrzegł szare kontury wzgórz ciemniejące na tle porannej zorzy.
Brudu. To jest od brudu, ale przecież ty śmierdzi.
Ranek był przymglony na wschodzie, poza wałem chmur rozciągniętych niby długie pasma brudnej wełny, poplamionej na brzegach czerwienią, przebłyskiwało żółciem.
Po co ty wczoraj wziąłeś czyste rzeczy, jak tu śmierdzi? Po co? Jak ty śmierdzisz.
Niebo wróżyło deszcz, lecz dzień rozjaśniał się szybko. Czerwone kwiatki fasoli lśniły wśród wilgotnych, zielonych listów. Pippin wyjrzał przez zachodnie okno na jezioro Mgieł. Las ginął w ich zasłonie.
Po co ty wziąłeś czyste rzeczy?
Pippin miał wrażenie, że spogląda z góry na pochyły dach domu.
Jak śmierdzi.
Przecinała go jak gdyby podłużna fałda czy wąwóz, nad którym obłoki rozszczepiały się w tysiące piór i kozłów. To była Dolina Bim. Na lewo od domu ze wzgórza spływał strumień i niknął w mlecznym cieniu.
Wypiorą się lampy, a wypiorą się lampy tamte wszystkie, a co
Tuż pod ścianą kwitły kwiatki, ciągnął się strzyżony żywopłot osnuty srebrzystą pajęczyną, a za nim szarzała niska trawa pobielona kroplami rosy.
I się wypiorą, nie? Jak ty założysz na brudne ciało, tak wczoraj, czyste rzeczy.
Ludzie w pobliżu nie rosły.
Na brudne ciało.
Dzień dobry, weseli przyjaciele, zawołał Tom, otwierając na oścież wschodnie okno.
Czyste jest żarty brud, czysty jest żarty brud, skórę, no to to właśnie jest taki brud jak ty masz.
Powiało chłodem, zapachniało deszczem. Myślę, że słońce dzisiaj nie zechce rano pokazać swojej twarzy.
Żarty, żarty brud skóry. To jest ten brud, który masz.
Chadzałem już dziś daleko, przebiegłem wszystkie wzgórza od pierwszego blasku, węszyłem kwiatki deptałem po mokrej trawie i skakałem pod mokrym niebem.
On już się w twoją skórę wżarł i taką skórę może być pożywką to do bakterii jest, ale może być pożywką dla jeszcze innych pasożytów skóry.
Wzbudziłem złotą jagodę, śpiewając pod jej oknem, ale nic nie zdoła obudzić hobbitów w świcie. Mały ludek zrywa się nocą ze snu, czuwa w ciemnościach, ale śpi, gdy słońce wstaje.
A pasożytów skóry jest dużo, dużo,
Ring, ding, dillo. Ocknijcie się wreszcie, przyjaciele. Zapomnijcie o hałasach.
dużo jest pasożytów skóry.
Ring, ding, dillo, del. Najmilsi, jeżeli się pospieszycie, zastaniecie śniadanie na stole.
Dużo, bardzo dużo jest pasożytów.
Jeżeli się spóźnicie, zastaniecie trawę i Deszczową. Drzewa, która we wnętrze, chociaż groźba załania brzmiała bardzo poważnie, kupić pospieszyli. Potem zaś nieprędko wstali od stołu, a właściwie dopiero wtedy, kiedy uwisł wokół żaby.
Bardzo dużo jest pasożytów.
Ani Tom, ani Złota Jagoda nie dostrzegali opuściciela sytuacji.
Bardzo, bardzo dużo.
Słyszeli tylko, że Tom urządza się po domu, hałasuje w kuchni, tupie na schodach, biegają to w górę, to w dół i śpiewa to tu, to tam.
Pasożytów skóry.
Okno jadalni wychodziło na wschód, na spowitą w mgły dolinę i było otwarte. Na wisłej drzewie kapały krople. Nim przyjaciele skończyli śniadanie, chmury na niebie sklepiły się w szczelny strop i deszcz zaczął padać prostymi, szarymi strugami, miarowo i wytrwale.
Bardzo dużo jest pasożytów skóry na ziemi.
Las ukrył się całkowicie za ich gęstą zasłoną.
Pomyliłam. Pomyliłam.
Gdy tak patrzyli przez okno, spłynął skądś z góry, jak gdyby na miękkiej fali deszczu, czysty głos, złoty Jagody.
Wiesz, ile jest pasożytów skóry? Pięć. Pięć. Jedno pięć. Pasożytów skóry.
Nie rozumieli słów, ale było dla nich oczywiste, że to pieśń poetycka, miła jak deszcz roszący skórę Opowieść o rzece dążącej z gór bój.
I nawet tego nie widać, bo to jest tak skórze śmierdzi, że nie widać tego. Ja jakbyś uszedł do autobusu, tramwaju, ja bym od ciebie odszedł.
Słuchali z rozkoszą, a Frodo cieszył się w głębi serca, błogosławiąc łaskawą niepogodę, która odraczała ich
To byś musiał uciekać. Tak uciekali ludzie od tej baby, co miała gówna chyba przyklejone swoje do gaci.
Myśl o wyjeździe ciążyła mu od momentu przebudzenia.
Od niej uciekali. Na pewno miała gówna przyklejone, przecież śmierdziało gównami ludzkimi.
Rozumiał, że przynajmniej tego dnia nigdzie nie będzie musiał wyruszać w dalszą drogę.
Gównami ludzkimi śmierdziało.
Kiedy jakoś wąsy górą od zachodu wznosił się, a chmury coraz gęściejsze, coraz bardziej nasiąkłe wodą przetaczały się, zlewając z deszczem ołówek głowy w okulary i fartuchu.
Tak jak ty. Tak jak ty. Śmierdziało. Już i uciekli od niej. W tramwaju.
Pokój domu nie było widać już strug deszczu.
W tramwaju uciekli od niej, bo śmierdziała świnia baba.
Frodo otrącił tylko ostatnią swojej biała, tylne zmienia się w mleczną struję i pieniąc się z kurza cudzoziemiec.
No.
Do narożnika pokoju wybiegł Tom Bombadil.
Jak ona śmierdziała.
Pokiwał Frodo, jakby poprzedzał deszcz, rzeczywiście wydawał się zupełnie suchy, gdy wyskoczył przed próg.
Gorzej śmierdzi. Jak ta kobieta śmierdziała.
Tylko buty miał mokre. Ściągnął je i postawił w kącie przy kominku. Siadł w największym fotelu, zwołując hobbitów do siebie.
Boże.
Złota Jagoda urządza dzisiaj zebranie, rzekł, i je się porządkiem.
Ale ona już na przystanku jak stała, jeszcze na dworze, już śmierdziała.
Tom Ogrodla, niechże sobie odpocznie, póki można.
Jeszcze na dworze była. I już śmierdziała.
W sam raz dzień na długie opowieści, na pytania i odpowiedzi, więc Tom pierwszy ma głos.
Już śmierdziała na dworze.
Opowiedział im wiele niezwykłych historii, a mówił jakby do siebie, lecz od czasu do czasu nagle podnosił na, na nich oczy żywe i błękitne pod krzaczastymi brwiami.
Na dworze już śmierdziała.
Często jego głos przechodził w śpiew, nieraz też Tom zrywał się i tańczył po pokoju. Opowiadał o pszczołach i kwiatach, o zwyczajach drzew, o dziwnych stworach mieszkających w starym lesie.
O złych i dobrych siłach, o przyjaciołach i wrogach, o okrutnikach i poczciwcach, o tajemnicach ukrytych w leśnych chaszczach. Słuchając, zaczęli rozumieć, że las żyje niezależny od nich, a nawet poczuli się intruzami wobec tych wszystkich istot, dla których las był domem. W tych opowieściach wciąż powracała stara wierzba i Frodo dowiedział się o niej wszystkiego, co chciał wiedzieć, a nawet trochę więcej, bo nie była to przyjemna historia. W słowach Toma objawiły się w całej nagości serca drzew, a także ich myśli, często posępne i złowrogie, nabrzmiałe nienawiścią do wszystkiego, co po ziemi chodzi wolno i może gryźć, rąbać, łamać, palić, do niszczycieli i uzurpatorów. Stary las nie darmo nosił swoją nazwę, był, nazwę, był rzeczywiście bardzo stary. Zachował się jako szczątek rozległych, zapomnianych puszcz. Przetrwały w nim dotąd sędziwe drzewa, starzejące się równie wolno jak góry, znacznie mniejszych drzew, pamiętające czasy, gdy las panował na ziemi. W ciągu nieprzeliczonych lat nasyciły się dumą zakorzenioną wiedzą i przebiegłością, ale żadne z drzew nie było tak groźne jak siwa wierzba. Serce jej bowiem zbutniało, podczas gdy siły pozostały młodzieńcze. Była podstępna, włada, władała wiatrem, jej pieśń i jej wola rządziły lasem po obu brzegach rzeki. Chciwa, posiwiała dusza wierzby czerpała moc z ziemi i rozpościerała szeroko pod ziemią delikatne nici korzeni, a niewidzialne palce liści w powietrzu aż ujarzmiła całe królestwo drzew, od muru aż po kurhany. Nagle opowieść Toma porzuciła las i z biegiem młodego strumienia poprzez parzące się wodospady, poprzez kamienne i zwietrzałe skały niegdyś drobnym kwieciem ukryte w trawie, po wilgotnych rozpadlinach powędrowała aż na kurhany. Hobbici usłyszeli o wielkich kurhanach, o zielonych kościach, o kamiennych koronach wieńczących pagórki, o jamach ziejących między nimi.
Wywalamy.
Usłyszeli toczące stada owiec, widzieli mury zielone i białe, na pagórkach wznosiły się twierdze. Królowie małych państewek walczyli ze sobą, a młode słońce błyskało ogniem w czerwonych ostrzach ich nowych krwiożerczych mieczów. Były zwycięstwa i klęski. Wieże padały, grody płonęły, pożary wzbijały się pod niebo. Złoto piętrzyło się na trumnach zmarłych królów i królowych. Kurhany kryły je w swoim wnętrzu za zatrzaśniętymi kamiennymi drzwiami, aż wszystko zarosło trawą.
Bech, Narek. Narek, Narek, ale chyba węch masz dobry.
Czerwień napis pagórków, lecz wkrótce wydmy znów opustoszały.
Nie czujesz smrodu potu? Chyba węch masz dobry.
W dalekim ciemnych krain nadciągnął cień i kości kichnęły w grobowcach.
Nie czujesz smrodu potu? To jeszcze czuję.
Po rozpadlinach zaczęły się zjawiać upiory kurhanów, na ich zimnych twarzach dzwoniły pierścienie, złote łańcuchy pobrzękiwały w podmuchach wiatru.
Ka ja swój smród potu czuję. A ty jeszcze masz chorobowy smród potu. Kiedyś byłam u mojej kuzynki, która choruje na raka, na raka.
Kamienne korony sterczały z ziemi i w poświacie księżyca lśniły jak Wyszczerzony, połamane zęby.
I był u niej lekarz,
Dreszcz przejął hobbitów. Pogłoski o upierzach kurhanów i o tym, co skoku rządzącym poza starym lasem, dotarły nawet do Shireu.
to ona mówiła, że się tak poci. A on mówił, czy ten pot śmierdzi. Tak. Powiedziała, no to masz chorobowy, chorobowy pot.
Lecz znając życie hobbit nie lubi tego rodzaju historii, jedynie ich słuchał z daleka, przemiły od kominku.
Chorobowy pot, tak jej powiedział. Jest to pot chorobowy. Tak śmierdzą ludzie, którzy są chorzy, powiedział.
Wreszcie przypomnieli sobie to, o czym w radosnym rozwoju tego domostwa nie myśleli dotychczas.
Chociaż jeszcze zmieszany.
Dom Toma Bombadila przycupnął tuż pod wysuniętym jedynie tylko na siebie wzgórz.
Chorobowy i zmieszany. Dwa rodzaje.
Dookoła postaci jeden na drugiego kręcili się niespokojnie i zgubili na chwilę wątek opowieści.
Chorobowy zmieszany pot.
Kiedy też znowu powrócili, Tom już wędrował po dziwnych krajach, poza granicami ich pamięci i poza granicami tego, co wypełniało ich myśli na jawie, mówił o czasach, kiedy świat był rozleglejszy, a morza sięgały aż po zachodni brzeg.
Chorobowy zmieszany pot. Chorobowy zmieszany pot.
Ale i wówczas Tom chadzał tu i tam, to tu, to tam, pod, odwieczny, pod odwiecznymi gwiazdami nocą, gdy dopiero przebudzili się w kraju kobiet elf.
Chorobowy zmieszany pot. Śmierdzący i chorobowy.
Na chwilę przerwał opowieść i słuchaczom wydało się, że usnął, bo spuścił głowę na piersi. Siedzieli w milczeniu, w zachwycie, a wtedy jakby pod czarem słów Toma wiatr uczynił obecny, dzień zagasł, noc nadciągnęła od wschodu i od zachodu, całe zaś niebo zajaśniało od białego światła gwiazd. Frodo nie umiałby powiedzieć, czy minął jeden ranek i wieczór, czy też wiele dni. Nie czuł głodu ani zmęczenia, nie czuł nic prócz ciekawości. Gwiazdy świeciły za oknami, cisza niebios otaczała go dookoła. Wreszcie dał wyraz temu zdumieniu i lękowi, którym go nagle przejęła ta cisza. Kim jesteś, panie? Spytał. Co takiego? Rzekł Tom, prostując się w fotelu i błyskając oczyma w mroku. Czyż nie znasz mojego nazwiska? Milczała odpowiedź. Powiedz mi, kim kto jesteś?
Chorobowy śmierdzący pot.
Ty sam y, bezimienny? Ale ty jesteś młody, a ja stary, najstarszy. Słuchaj moje słowa, przyjacielu. Tom był tu wcześniej niż rzeka i drzewa. Tom pamięta pierwszą kroplę deszczu i pierwszy żołądź. Tom budował ścieżki wcześniej niż duzi ludzie i był tutaj, kiedy przyszli mali ludkowie. Był wcześniej niż królowie i groby i upiory kurhanów. Kiedy elfowie wędrowali na zachód, Tom już tu był. Ta niepowietrzna mórz się zakrzywiła. Znał ciemność gwiezdnej nocy, gdy jeszcze nie było w nich światła. Pewien czarny płat przybył spoza granic. Jak gdyby cień przemknął za oknem, hobici żywo obejrzeli się, a kiedy znowu zwrócili oczy na stanę, zobaczyli złotą jagodę, która stała na progu w aureoli światła.
Chorobowy śmierdzący pot. Jest świn. To jest świn. Chorobowy śmierdzący pot.
Mimo braku świecy nie osłaniała płomień od dmuchu, a blask przyświecał przez dłoń jak słońce przez białą muszlę.
Deszcz się skończył, powiedziała. Świeża woda płynie ze wzgórzy pod gwiazdami. Śmiejmy się i weselmy. Jedzmy i pijmy, zawołał Tom. Długie opowieści wzruszają gardło, a pilni słuchacze poszczą rano, w południe i wieczorem. Z tymi słowy zerwał się z fotela, podskoczył, chwycił z półki nad kominkiem świecę i zapalił ją od płomienia świecy, przyniesionej przez królową Jagodę. Potem obtańczył z pół wokoło i dał nagle futa przez krótki chwili. Zniknął.